Dziś na przeglądzie pojawiła się matka wszystkich sztormów. Znaczy trzynastek, piętnastek, osiemnastek. Oto pierwowzór. Co prawda ten jest troszkę długi, sięga aż do ziemi. No, ale będziemy mogli sobie porównać. Wszystko to takie jakieś znajome. Poznajecie? To działamy. Film z przeglądu tej Yamaszki to będzie tylko rzeczy, które są różne od Sztorma. No bo to mniej więcej wszystko jest to samo. Pierwsze, co rzuciło się w oczy, to ktoś w tym silniku, właściciel ma go dwa lata i mówi, że tak pływa już cały czas, zdemontował odmę, odpowietrzenie silnika. Zobaczcie, te dziurki. Teraz tego nie będzie widać. Przy zaglądaniu do cylindrów Wam pokażę. Tu normalnie widać, jak się zaświeci i się ciągnie za tą, widać, jak chodzi tłok. Skutkuje to tym, że cały silnik zażygany jest olejem. Nie wiem kto i w jakim celu. Tu aż olej wypływa. Kto i w jakim celu to zdjął. Silnik przez to chodzi głośniej. No, tak, oryginalna taka, taka końcóweczka jedna kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych plus przesyłka. Trzeba na paczkę czekać z Holandii. Na AliExpressie niestety nie znalazłem. Więc nasz niezawodny tokarz dorobi nam to z mosiądzu.
Zamontujemy to, a czy z czasem kupimy oryginał, no to już właściciel zadecyduje. Na razie zrobimy to tymczasowo. I teraz zobaczcie, ktoś zdjął tą odmę, czy tam odpowietrzenie, czy zwał jak zwał. I tu mamy tą dziurkę. Wchodzimy kamerą i ją widzimy w cylindrze. Czyli tak to było odkryte. Mogła się tu tędy dostawać wilgoć, kurz, śmieci. Kto i w jakim celu to zdjął, nie mamy pojęcia. Więc na razie zrobiliśmy z mosiądzu takie. No nie są kolanka, ale zamontujemy je na wprost. Wchodzą mocno na wcisk, plus damy trochę kleju epoksydowego specjalnego, odpornego na temperaturę i pociągniemy wężyki do klap. To później Wam pokażę. Drugim takim drobnym problemem, co tu widzę jest, ktoś zgubił szpilkę do trybu i dorobili ze zwykłego pręta, który zardzewiał. Nie daje się tu prętów rdze-, takich zwykłych, odcynkowanych czy tym podobnych. No, a postrość. Zaraz Wam pokażę, na co to wymienimy. Jak zgubicie taki pręt, bo on dość często lubi się topić, zgubić, odpadać. Na AliExpressie kosztuje dwadzieścia parę złotych, ale odkąd jest wojna, żadnej paczki jeszcze nie dostałem. Wszystkie paczki leżą i kwitną w centrum logistycznym w kraju wysyłki od trzech tygodni. Idealnie tu pasuje pręt ósemeczka. To jest nierdzewny. Proszę bardzo. Ucinamy dwie nakręteczki i już się nigdy nie zgubi. Tak samo na tym. No, na Allegro po trzynaście złotych widziałem pełne pręty, nie? Ale wtedy trzeba albo gwintować, albo robić coś podobnego jak tu. No. Więc tymczasowo damy tu. To jest na łódce. Na łódce on trymu nie zmienia, więc podejrzewam, że to już będzie na stałe. Później wam pokażę, jak zrobiłem. Ściągamy świecę, zmierzymy kompresję, zaglądniemy do cylindrów. Zobaczymy, jaka jest różnica do Storma. Cylinder dolny, kompresja dziewięć, dziewięć i pół około, czyli książkowa.
Cylinder górny. No. Skręcił się. No tu jest tak dziewięć. Równiutkie dziewięć. Czyli jak widać, sztormy mają po dwóch latach, trzech, prawie dziewięć, osiem i pół. Więc kompresja jest taka sama. No, pół atmosfery to nic nie znaczy. A niektórzy w komentarzach pisali, że osiem to już jest śmietnik. I pręt do trymu zrobiony. Nakrętki, samokontry, podkładeczki. Nie dawajcie tylko zwykłego drutu, tym bardziej ocynkowanego. Ocynk się żre z aluminium, potem to wszystko śniedzieje, a i tak zardzewieje. Nierdzewka nie jest droga. Takie ośrubki to tam groszowe sprawy. Zakładamy. I zamontowane. Pamiętajcie, to nie może być na beton skręcone, bo to się zejdzie do środka i nie skręcicie silnika. Tu jest sprężynka. Co z tą ostrością dzisiaj? No. Tu jest sprężynka. To się rusza, dlatego samo kontry, żeby się to nie odkręciło. No i gitara. Zawleczka w śrubie. <clears throat> Też ze zwykłej rdze, rdzewnej stali. Dzięki temu już zardzewiała i już nie idzie jej wyjąć. No, trzeba ją będzie wbić z powrotem, obciąć i wymienimy na nierdzewkę. Nie wiem, kto to tak zrobił. Widzicie? Oryginalna Yamaha. A tu co? Jak w sztormie. Dwie podkładki. I oczywiście podkładka cynkowana. Tak się cynk zajmuje. Dlatego nierdzewka. Tak samo będziemy wymieniać. Ktoś tu przyjanuszował na nierdzewce i powkładał o cynku. Fu. Śmieci. Zobaczymy, co pod śrubą. Mm. Tu w ogóle jest jakiś... Nie, nie. Hm. Dziwnie to wygląda. To jest zardzewiałe. Nie wygląda to na oryginał. Uuu. Niezły muł. Wow. O, ile wody.
Uuu, chyba dawno nikt tu nie smarował. O, idzie już niebieski. Dobra. Odma wklejona na taki klej uszczelniający do metalu, wysokotemperaturowy. Powinno być git. No i teraz woda siura, nie zmieniamy wirnika. A tu takie cuda. Widzicie, co tam jest? Patrzcie na to. Woda siurała cały czas. Ale nie, póki siura, nie zmieniamy. Pięknie. Zobaczcie. Tak wygląda wirnik. Ciach. Może tu były motomyszy i go zjadły. Tutaj mamy. Teraz może się uda. Jedną ręką. Nie uda się. Podnosimy. I co tu mamy? Kurde, jedną ręką. Gdzie jakie wejście zapchane? Dokładnie to mi się stało, tylko że u mnie poszło wyżej i stanęło w rurce. Kurde, nie mogę jedną ręką. O. To u mnie całkiem malutki płatek odpadł, stanął sztorcem w rurce i trzy kilometry pod prąd Odry sobie gibałem. W ogóle ta obudowa jakaś jest taka zmaltretowana, popękana. No ale zobaczymy. Poczyścimy, wyczyścimy. Tu jakichś wżerów strasznych nie widać. Dobra, to mamy, to mamy. I teraz zobaczcie. Kurde, właściciel zamówił w pewnej firmie wirnik po numerach. No, dali mu pięknie szmaru. Kropelkę. <laughs> Ale wirnik za osiemdziesiąt pięć złotych. Kurczę. Wirnik Yamaha Mercury Mariner osiem piętnaście koni. Wygląda tak.
osiemdziesiąt pięć złotych. Coś mi tu od razu śmierdziało. Myślę, że jednak wirnik ze Sztorma będzie tu lepiej pasował, co? Pod płytą pompy wyczyszczone, nasmarowane. Płyta wyczyszczona od spodu, nasmarowana. Zaczynamy montować powoli. Śrubki standardowo nasmarowane. Płyta umyta, nasmarowana. I zakładamy nowy wirniczek. Ciężko tu on wchodzi, ale i tamten ciężko schodził. Obudowa była lekko stopiona, tu było zatkane, ale żeśmy to wyskrobałem i jeszcze posłuży. Tą rurkę też się smaruje. Lepiej uszczelnia i lepiej wchodzi później tamta. Teraz przez to nie widać, ale tu było całkowicie zatkane i gumą, i nadtopioną obudową. Ale nic jej nie będzie. Będzie działać. Standardowo wszędzie smalec. Cały wałek też leciutko przecieram, a najwięcej daję na wieloklin, żeby później łatwo schodził. Długi ten wałek, bo to stopa L. Standardowo nabijamy sobie jeden bar na kilka minut. Czy coś schodzi? Kręcimy wałkiem. Nic się nie dzieje. Czyli spodzinka szczelna. Woda nie powinna się dostawać. Można zalewać olejem i montować do silnika. Klient dostarczył olej w tubie, ale że jest bardzo nieporęczna, przelaliśmy ją do butelki. Uszykowane śrubki, nowe podkładki i zaraz będzie oliwka nowa.
Cyk. Piękna oliwka z oliwek wypłynęła. Zakręcamy. Filtr paliwa ok, tam pojedyncze poproszki. Ale wypłuczemy i będzie git. Gaźnik rozebrany. Dokładnie wszystko to samo co w Sztormie. O, widzicie, tu jest na śrubkę, a czasem jest bez śrubki. To co wam mówiłem w filmie na Sztormie. No trochę jest brudniejszy, ale to silnik z dwa tysiące piątego, no to ma już swoje. Umyjemy, przedmuchamy. Jak dyszę. Wszystko to samo. Tylko Made in Japan. Zacząłem montować odmę, <clears throat> którą ktoś z tego silnika usunął. Górny, górna wchodzi w klapy, nie ma problemu. Teraz skrócimy jeszcze wężyk, trzydzieści sekund, założona. Ale dolna, nie wiem jak wam to pokazać. O tam, czekajcie, może ostro się złapie. Widzicie ten cybek za czarnym? Kurde, się ostrość złapać. O tam. Na ten cypelek trzeba założyć wężyk. Tam pod spodem. No, chyba przy wyjętym silniku. Albo jakiś ginekolog z dobrymi paluszkami. Nie wiem jak to zrobić. <laughs> Żeby wsadzić dolną odmę, musiałem odkręcić silnik. Sześć śrub. Podnieść go o dwa centymetry. I dalej to nie jest proste. A nie chcę go rozpinać całego i wyciągać całego silnika, żeby głupi wężyk podpiąć. Masakra. Kto to wyjął? Powinien, nie wiem co. Chyba sukces. Wężyk. Nawet nie mogę wam tego pokazać. O! Czekaj, jak tam oświetlić to. O jest. Słaba jakość. Nie. O, ale wężyk siedzi. Silnik jest podniesiony. Teraz to opuścimy. I mam nadzieję, że siądzie ładnie wszystko. Masakra. No i udało się poskładać to.
Wszystko jest gotowe. Czekamy na jedną część do śruby. Wtedy go odpalamy. Sprawdzamy regulację, sprawdzamy, jak daje woda, czy jest poprawa, bo dość słabo siurał siur. Mycie i wraca do klienta. Napsuł mi nerwów trochę. To. No zobaczymy, no nie wygląda to jak oryginał, ale miejmy nadzieję, że będzie tak samo dobrze działać. Zaczniemy montować śrubę. I tak jak pamiętacie, była zamontowana na czymś takim. Uh. To wszystko idzie w śmietnik. Dzisiaj przyszedł zestaw z zamiennika. Najważniejsza podkładka dystansowa. Oryginalna Yamahy kosztuje prawie trzysta złotych. Taki zestaw z wysyłką stówkę. Na AliExpressie jest tanio, ale wiadomo, nic obecnie nie przychodzi. O, tak. Teraz to będzie miało ręce i nogi. Tylko oczywiście wcześniej smalec. Wałek odpowiednio, odpowiedni kolor już ma. Dajemy dystansik. Cyk. Dystansik też lekko przemalujemy. Morski kolor. Cyk. Śmigło. Nic nie haczy. Nic nie bije. I też trzeba dwie podkładki. Tak jak w Stormie. Być może nakrętka jest nieoryginalna. Okazało się, że ta nakrętka jest wyższa z zamiennika niż tą, co miał tu klient zamocowaną. Nie wyglądało to od razu na oryginał, więc pewnie ktoś tu zgubił śrubę albo coś. I w takim wypadku starcza tylko jedna podkładka. Nie trzeba dawać dwóch. Dokładamy zawleczkę i odpalamy. Dla pewności zrobiliśmy test szklanki dla termostatu. Nagrzaliśmy go do siedemdziesięciu stopni. Proszę bardzo. Jak się pięknie otworzył. Teraz go studzimy.
Trochę stygnie, chyba będę musiał w przyspieszonym tempie puścić. A, jak pięknie działa. Czekajcie, może nagram jak się otwiera, bo to dużo szybciej trwa. Łapiemy ostrość na szklance. I ciach. Ideał.